Bardzo pogodnym dzieckiem była. Wyrządził nam straszny ból.
Dla nas to jest oszust, matacz, kłamca i do tego jeszcze zabójca.
Coraz częściej mordercy korzystają z internetu, aby poznać swe przyszłe ofiary. Zazwyczaj są to samotne kobiety szukające partnerów poprzez łączność komputerową. Tak też najprawdopodobniej swego oprawcę poznała trzydziestoletnia Edyta Wieczorek z Ząbek. Czy jej niedoszły mąż, poznany przez internet właśnie, jest mordercą? Postaramy się to wyjaśnić w dzisiejszym programie.
Kilka lat temu kierowałem do Państwa pierwsze ostrzeżenia o wtedy coraz bardziej popularnym komputerze, a właściwie jego funkcji internecie, który może być wykorzystywany przez przestępców. Dobry wieczór, Michał Fajbusiewicz, witam Państwa. Nie trzeba było długo czekać, aby szybko zaczęły się przestępstwa z wykorzystywaniem właśnie tego urządzenia. W policji powstały specjalne sekcje do walki z tą nową kategorią przestępstw. Jednak najbardziej szokujące są sprawy, kiedy to potencjalni mordercy, przestępcy szukają swych przyszłych ofiar przez internet.
Edyta Wieczorek, wykształcenie wyższe ekonomiczne, panna. Zamieszkała Ząbki, ulica Powstańców sześćdziesiąt dwa, zatrudniona w firmie budowlanej jako księgowa. Tak zapisano w policyjnych aktach.
trzydzieści jeden lat skończyłaby dwudziestego drugiego listopada. Córka była dzieckiem dobrym, dobrym, troskliwym. Była bardzo opiekuńcza.
Przepraszam, że to tak długo trwało. <clears throat> Jak przystawka?
Wyśmienita.
Była osobą otwartą, towarzyską, bardzo łatwo nawiązywała kontakty. Lubiła przyjęcia i lokale rozrywkowe, gdzie chadzała w towarzystwie przyjaciół. Bardzo chciała wyjść za mąż i założyć rodzinę. Korzystała też z internetu, aby poznać jakiegoś mężczyznę jako kandydata na męża. Tak poznała kilku, ale żaden nie spełniał jej oczekiwań.
Mhm.
Mm. Mój tato miał tam gospodarstwo.
A krówki?
Tak, krówki i takie inne tam zwierzątka.
Fascynujące.
Tak.
Napijmy się.
No i jak było?
Gdzie?
No jak to gdzie? Przecież byłaś na randce.
Nie, szkoda gadać.
No co szkoda gadać, mów od razu, no.
Sztywniak i tyle.
Już nie było aż tak źle.
Nie wiesz co, chyba nigdy nie wyjdę za mąż.
No co nie wyjdziesz za mąż?
Arek.
Czy ty naprawdę myślisz, że znajdziesz kogoś przez internet? Przecież to jest niemożliwe. Wypisują nie wiadomo jakie, jakie bzdury, a potem się okazuje, że nudziarze.
Student prawa.
Student prawa. Cudownie.
Wszystko zaczęło się w połowie dwa tysiące piątego roku. Edyta Wieczorek wtedy nie była jeszcze świadoma, że wpadnie w sidła Arka B. Wówczas bowiem interesował się on zupełnie inną kobietą.
Wiesz dobrze, że jak kiwniesz palcem, to będziesz miała to codziennie.
Mm.
Tylko zostaw męża i dzieci.
Mówiliśmy już o tym.
Mówiliśmy, mówiliśmy. I co? Zostaw rodzinę, dzieci i bądź ze mną, przecież jesteśmy szczęśliwi.
Nie mogę tego zrobić. Przecież tak jest dobrze. Oni są moją rodziną.
A ja? To kto? Zabawka huśtawka?
Nie, ty jesteś najważniejszy.
A co tam robisz?
Musiałem parę zleceń wysłać.
Jakich zleceń?
Firmowych zleceń. Słuchaj, przepraszam cię najmocniej, ale muszę lecieć do serwisu odebrać swoje B M W.
Co?
Naprawdę, przepraszam cię.
To, to jak to? Ale dlaczego?
Do późniejszego kontaktu Edyty z Arkadiuszem doszło w sierpniu dwa tysiące piątego roku.
Misiu, no co ty tam jeszcze robisz?
Już, musiałem przelew wysłać.
O tej godzinie?
No już idę, idę, idę.
Chodź już.
Że on ma trzydzieści jeden lat, tu już oszukiwał córkę, bo był dużo młodszy. Mówił, że jest kawalerem, rozwodnikiem był, był w Legii Cudzoziemskiej. Też jest nieprawdą.
No Edytka, przecież ja się martwię o ciebie. Czy ty naprawdę myślisz, że poznasz fajnego faceta przez internet?
Zosiu, nie martw się. Możliwe, że idę na spotkanie z mężczyzną mojego życia.
Pa. Czego ci życzę, baw się dobrze. Pa. I zadzwoń do mnie.
Coś tak szybko. Ja dopiero zaczęłam, a ty już kończysz.
Przepraszam cię najmocniej, ale mówiłem ci, że prowadzę z dziećmi zajęcia z kickboxingu na A W F-ie. Właśnie zaraz je mam.
No ale...
Dobra. Zadzwonię do ciebie później, okej? Po zajęciach.
No ale... A rachunek?
Witaj.
Dobry wieczór.
Arek.
Edyta?
Proszę. Zobaczyć siebie na żywo to prawdziwe szczęście.
Ty też jesteś niczego sobie. Może się przejdziemy.
Tak, tak, chciałem zaproponować.
Więc zapytałam z ostrożności chyba tak, gdzie go zapoznała, czy nie przez internet mi chodziło. I ona mi powiedziała, że u znajomych. I zaczęłam tak po prostu ciągnąć od niej, gdzie, czym się zajmuje, ile ma lat.
A jeszcze coś robisz poza studiowaniem?
E, tak, mam firmę komputerową z kolegami.
Mhm.
Handlujemy różnymi częściami do komputerów. Wiesz, dzisiaj naprawdę można na tym zrobić biznes.
A mieszkasz sam czy z rodzicami?
Właściwie to sam. Rodzice wyjechali do Włoch. Mieszkają tam na stałe.
Mhm.
Przynajmniej nikt mi nie truje.
Ja mówię, rodzice wyjechali do Włoch i syna zostawili tutaj, mówię, bez, w zasadzie bez mieszkania. To dla mnie to coś nie tak jest. No, wynajmuję mieszkanie.
Co to jest?
Wiem, że znam się niecałe trzy miesiące. Ale od kiedy cię poznałem, zrozumiałem, że chcę spędzić z tobą całe życie. Wyjdziesz za mną?
Ona myślała, że jak ona jest tak ufną dziewczyną, to myślała, że ta osoba, którą spotkała, też jest taka uczciwa, jak ona.
Ale śliczny.
Piękny, nie?
Piękny.
Mm.
Co? No załóż. Pokaż. Oj, musiał się chłopak wykosztować.
Jak można zaręczać się z facetem, którego tak krótko znasz, którego poznałaś w jakimś tam internecie czy innym komputerze?
Ale tato, on jest studentem, ma własną firmę komputerową, a jego rodzice mieszkają na stałe we Włoszech.
Skoro jest taki cudowny, to dlaczego nam go nie przedstawiłaś? Dlaczego go tu nie ma? A może on się przed nami ukrywa?
Dziecko, ja mówię, dla mnie to to jest po prostu coś nie tak. A ona do mnie w ten sposób mówi, mamo, ty się naoglądasz, mówi, tych programów, mówi dziewięć dziewięć siedem i ty wszystko czarno widzisz.
Ojciec ma rację. Znamy go? Ty też go znasz krótko. I zjawił się tak nie wiadomo skąd.
Mamo, ja go kocham, on mnie kocha, ja w końcu jestem szczęśliwa. Czy wy tego nie rozumiecie?
Niedługo będę miał dla ciebie niespodziankę.
Niespodziankę?
Mhm.
Jaką?
Kupię ci auto.
O, <laughs> przesadziłeś. Naprawdę.
Czemu?
No co ty? Nie chcę prezentów, a już tym bardziej samochodu.
Niedługo finalizuję taką transakcję i będę miał tyle pieniędzy, że kupię samochód i dom. I będzie nam jak w raju.
Nie. Tak jest dobrze.
Już jestem!
No, co tak długo? Już się martwiłam. No.
Przepraszam cię najmocniej. Mm. Mm.
Co się stało?
A wiesz, mam taki interes i trochę, trochę mam problemów, wiesz.
Ale, ale, no, mów szybko, no przecież...
Chodź, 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 po, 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 siadaj.
Co się dzieje?
Siadaj, siadaj, siadaj. Słuchaj, jest taki interes do zrobienia.
Przyjeżdżają części komputerowe na granicę. I potrzebuję dwieście tysięcy. Stówę już załatwiłem, ale drugiej stówy nie mogę. Nie wiem za bardzo, co mam robić, a to może być interes życia.
No, może jakoś będę mogła ci pomóc.
Nie, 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 nie. To ja jestem od załatwienia spraw finansowych w tym domu.
No ale chociaż część bym mogła coś zorganizować, jakieś pieniądze.
Nie, no, mogłabyś?
Mhm.
O pożyczkach pieniężnych to my nic nie wiedzieliśmy. Nic. Dopiero później w trakcie przesłuchań policji.
Zapraszam, przyjaciółka już jest gotowa. Może.
Nie no, fantastycznie.
Muszę ci coś powiedzieć. Bo napisała do mnie była narzeczona Arka i ona chce pomóc mu zdobyć pieniądze.
Jakich pieniędzy?
Jezu, nieważne jakich pieniędzy, to ja powinnam pomagać mojemu przyszłemu mężowi, a nie jakaś tam lafirynda.
Ale na mnie nie krzycz, to nie jest moja wina.
Przepraszam cię, jeżeli twój mąż ma problem, to chyba mu pomagasz, prawda?
No ale oczywiście, że tak, ale to jest mój mąż, a wy jeszcze się nie pobraliście. Zastanów się, czy ty w ogóle chcesz za niego wychodzić.
Chcę. Słyszysz? Chcę.
Arek, no co ty wyprawiasz? Ludzie się gapią.
A niech się gapią! A co, poważnie chcesz, tak? Proszę.
O, czekaj, czekaj, czekaj. Ładny. Ale może biały, co?
No.
O, przymierz. No, świetnie.
Zostaw go.
Daj spokój.
Proszę cię, zostaw go. Nie widzisz, że jesteśmy dla siebie stworzeni? Proszę cię, zostaw go.
Nie mogę.
Chodzi o pieniądze? Załatwię pieniądze, co za problem?
Arek, nie mogę.
Ona była księgową chyba, to już miała zakodowane jakoś, że, że no kredyt brała wtedy, kiedy musiała. Raczej uciekała od kredytów, no zresztą dobrze zarabiała, to nie musiała brać kredytów.
Wie pani co, udzielenie kredytu w wysokości stu tysięcy złotych jest po prostu niemożliwe.
No ale nie ma jakiegoś sposobu?
Ja rozumiem, że ma pani stałą pracę, ale zarobki są zbyt niskie, żeby udzielić pani takiego kredytu. Może jacyś żeranci?
Nie, nie, żeranci nie wchodzą w grę. To w takim razie przy moich zarobkach ile mogę dostać takiego kredytu?
Najwięcej trzydzieści tysięcy.
Dobrze, to ja te trzydzieści tysięcy wezmę.
A tu jest, proszę pana, łazienka. Myślę, że spora jak na kawalerkę.
No, spora, spora.
No i co, podoba się panu?
Tak, zdecyduję się.
A jest jeszcze jedna sprawa. Otóż y, trzeba zapłacić dwa, może troszeczkę ponad dwa tysiące kaucji.
Ja jestem przygotowany.
Kochanie, tu jest y, dziesięć tysięcy złotych. Tylko tyle udało mi się zebrać.
Wujek kupił samochód, towar do firmy trzeba kupić.
Ciociu, ale to i tak jest bardzo dużo. Naprawdę dziękuję i postaramy się szybciutko oddać.
Dziecko, ale ty wiesz, co robisz, tak?
Ciociu, Arek wszystkim się zajmuje. Kupuje jakieś części komputerowe. Ja tam się na tym nie znam, ale on się już wszystkim zajmuje. Będzie, będzie naprawdę fajnie.
Mm. To ile tego mamy?
No, dwadzieścia cztery... Tutaj jest sześćdziesiąt tysięcy. W banku dostałem kredyt na trzydzieści, mieli ci przelać na konto.
Tak, tak, przelali.
Mhm.
Nawet wziąłem dwa, ponad dwa tysiące, bo musiałem zapłacić za transport.
Dobrze.
Słuchaj, a na pewno mogę te pieniądze wziąć? Przecież to pieniądze twojej rodziny.
Arek, moja rodzina to jest twoja rodzina, moje pieniądze, twoje pieniądze. To jest nasz interes, musimy sobie pomagać, tak?
Dziesiątego wyszła z pracy, a wcześniej mówiła nam, że, że zamierza, że jedzie do niego na kolację dziesiątego listopada i że później mają razem ten weekend spędzić. To było jedenastego święto, dwunastego sobota i niedziela. I mówi, po tym weekendzie się do was odezwie. Ostatni kontakt z córką mieliśmy dwudziestego pierwszego października.
Proszę się nie martwić. Córka jest dorosła, ma trzydzieści lat. Wyszaleje się trochę po świecie i zapewne wróci.
Jak pan tak może mówić? Jak pan nas traktuje? My zgłaszamy zaginięcie córki. Proszę przyjąć nasze zgłoszenie i proszę zacząć poszukiwania.
No proszę nam zaufać. Z doświadczenia wiemy, że kobiety w tym wieku często po kilku dniach po prostu wracają. Musimy poczekać te dwa, trzy dni.
Edyta nie była taką osobą, żeby nie dała znać, gdzie jest. Zawsze wyjeżdżała na dzień. To nigdy zresztą nie było tak, że nie odbiera telefonu komórkowego. To dla nas już było zaskakujące.
Przecież to pan! Pan od niej pieniądze pożyczył. Wyłudził pan.
Ja żadnych pieniędzy nie pożyczałem. To ja jej pożyczyłem trzydzieści tysięcy, proszę, o, o, tu jest umowa.
A to kłamstwo, proszę pani. Proszę, wyłudził te pieniądze, wyłudził!
Jak, jak je wyłudził, proszę pani? Ja jestem biednym studentem, proszę pani.
Wyłudził, miał wszystko i zabił. I samochód jeszcze, przecież i samochód. Klucze od mieszkania. Miał klucze, to mógł mieszkanie splądrować.
Proszę Państwa, pomieszczenia sprawdzone, nikogo nie ma w budynku.
Dobrze, to dziękuję bardzo.
Dziękuję. Idziemy.
No, to powiedz nam, kiedy ostatni raz widziałeś Edytę.
jedenasty, nie, dziesiątego listopada. Widzieliśmy się na Żoliborzu, tam jest taki pomnik, wie pan, no tam żeśmy się rozstali.
O czym żeście rozmawiali?
No, pokłóciliśmy się trochę. Następnego dnia poszedłem do niej, żeby ją przeprosić, ale nie, nie zastałem jej w domu, więc zostawiłem kartkę pod drzwiami.
Czemu kłamiesz, że twoi rodzice są we Włoszech? Firma komputerowa. Po co to wszystko?
No, ja zawsze miałem problem z dziewczynami już od podstawówki, nie wiem, no, nie mogłem jej zaimponować, więc myślałem, że jak będę coś takiego mówił, to, to będzie łatwiej, no ale za to się chyba nie idzie do więzienia.
Jeżeli ją tylko bajerowałeś, to za to się nie idzie siedzieć. Ale ja ci nie wierzę.
Januszku, słuchaj, yy, sprawdzałam bilingi, rozumiesz, naszego podejrzanego.
Co jest? Tak.
I wyobraź sobie, że facet utrzymywał kontakt z ponad setką kobiet.
Wow, no proszę.
Natomiast y, jeden numer powtarza się tutaj dość często.
No to sprawdź.
Już sprawdziłam.
Arek... Arek nigdy by nikogo nie skrzywdził.
To jest taki kochany chłopak.
Jest pani mężatką, tak?
Tak?
Ma pani dwoje dzieci, tak?
Mam.
Związała się pani z dużo młodszym od siebie mężczyzną. Jest pani właścicielką dużej firmy, yy, na wysokim stanowisku i, i co? I próbuje mi pani wmówić, że przez ten cały czas nic pani nie zauważyła, tak?
A ja naprawdę myślałam o tym, żeby zostawić dla niego rodzinę.
Miał klucze od samochodu. Samochodem się poruszał. Zaraz następnego dnia się poruszał samochodem.
Blisko dwa miesiące później w Warszawie przy ulicy Przybyszewskiego na Bielanach policjanci znaleźli auto Edyty, a w nim między innymi odręcznie zapisany przez Arkadiusza B. adres wynajętego przez niego mieszkania przy ulicy Magiera w Warszawie. Miejsca, gdzie najprawdopodobniej zamordował Edytę.
zero jeden piętnaście. Słuchaj, odnaleźliśmy czarnego Polo na ulicy Przybyszewskiego.
Ależ, no, panie komisarzu, od razu mi się wydał jakiś taki podejrzany.
Dlaczego?
Książki mu nie przeszkadzały i czytać lubił. I kasio...
Sam?
ja kasiorę miał przy sobie.
A sam wynajmował to mieszkanie?
No, podpisywał umowę sam.
Co my tu mamy?
No, znaleźliśmy koler, korek od brodzika. Są na nim ślady. Wydaje mi się, że to jest krew.
To na moje oko na pewno jest krew.
Myślisz, że można się tak zaciąć przy goleniu?
Jeśli uda nam się udowodnić, że to jest krew Edyty, to mamy się czego zaczepić.
Mam wyniki badań.
No to dobrze.
Krew, którą znaleźliście w mieszkaniu tego chłopaka, należy do tej dziewczyny. Tylko że zdaje się, że nie macie ciała.
Chłopak jest cwany. Zaciągnął ją zapewne do tej kawalerki. Wyłudził pieniądze. Hmm. Ciekawe, co zrobił. Może ją poćwiartował? Albo wyrzucił w całości.
Ja nikogo nie zabiłem. O co panu chodzi?
O co chodzi? A krew znaleziona w mieszkaniu na Magiera piętnaście. Mieszkanie, które wynajmowałeś.
No i co?
No co, co, co? No przecież nic na niego nie mamy, no. Oprócz tych śladów krwi w jego mieszkaniu i, no i tego, że koleś ma wyraźnie bujną wyobraźnię.
On po prostu ją zabił. Zabił ją dla pieniędzy.
Aż trudno uwierzyć, ale jak ustaliła policja, siedzący dziś w areszcie Arkadiusz B., kiedy romansował z Edytą, w tym samym czasie korespondował przez internet ze stu pięćdziesięcioma kobietami. Ale to już zupełnie inna sprawa, bo najważniejsze jest to, że od dziesiątego listopada dwa tysiące piątego roku właściwie nie wiadomo, co stało się z Edytą. Państwo są przekonani, że stało się to najstraszniejsze.
Tak, tak, jesteśmy przekonani. Ponieważ mówiła nam, że idzie na kolację dziesiątego listopada. Spotyka się na kolacji, razem spędzą ten weekend. Mieli w planie jeszcze jakiś wyjazd. I niestety nie odezwała się już po weekendzie, czyli w poniedziałek miała dzwonić. Nie odezwała się już w poniedziałek.
Ustaliliśmy, że Arkadiusz B. dzień po otrzymaniu od Edyty Wieczorek znacznej kwoty pieniędzy zaangażował co najmniej trzy agencje nieruchomości. Za pośrednictwem jednej z nich wynajął mieszkanie przy ulicy Magiera, gdzie w trakcie późniejszych oględzin Policjanci ujawnili ślady krwi. Były to ślady Edyty Wieczorek. Nie mamy zwłok. Arkadiusz B. od czternastego lutego dwa tysiące szóstego przebywa w areszcie, jest tymczasowo aresztowany. Śledztwo ma charakter rozwojowy i nadal trwa. Arkadiusz B. ma postawiony zarzut zabójstwa i szereg innych zarzutów o charakterze kryminalnym.
My żeśmy go w ogóle nie znali, my żeśmy go nie widzieli. Pierwszy kontakt mieliśmy mieć z nim dziewiętnastego listopada. To miało być takie oficjalne spotkanie i zaręczyny niby. Ale niestety już nie doszło do tego spotkania.
Jak była raz, ostatni raz u nas na weekendzie dwudziestego pierwszego, drugiego, trzeciego października. Także to był ostatni raz, kiedy ją widzieliśmy. I nic nie wskazywało na to, że ma jakieś problemy.
To, ta fascynacja, to zauroczenie, to uczucie ze strony córki po prostu, tak, można dziś powiedzieć, że ją zgubiło, czy zatarło możliwość obiektywnego patrzenia na rzeczywistość.
Żeby tak, ale żeby chociaż wspomniała, że potrzebne są jej jakieś pieniądze, to my o pieniądzach na przykład żeśmy nic nie wiedzieli, bo gdybyśmy wiedzieli, to na pewno człowiek by próbował odwieźć.
Czego pan oczekuje jeszcze od telewizów, żeby ta sprawa e, miała właściwy finał?
Chcielibyśmy apelować do mieszkańców ulicy Magiera na warszawskich Bielanach. Jeżeli ktoś z Państwa widział Arkadiusza B. przenoszącego pakunki, torby, wsiadającego do samochodu Volkswagen Polo koloru granatowego bądź Poloneza A T U, prosimy o kontakt z naszą jednostką policji.
Za tydzień będę prosił między innymi Państwa o pomoc w zatrzymaniu sprawcy bądź sprawców zabójstwa pięćdziesięciosiedmioletniego Mariana Ziółka z Aniewina koło Łodzi.
Obróć go, chodź, pomożemy. Halo? Proszę pana. No, on chyba nie żyje. Jezu.